W dzisiejszym filmie. Już jej tak naprawdę nie ma. Ja myślę, że to jest chyba jakiś błąd po prostu twórcy. Idę sobie na tą stronę ze względu na to, że tutaj też jest ujście mana, chociaż stwierdził, że dobrym pomysłem będzie wulkan. Kuźwa, dosyć dużo tych stworzeń. Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie w świecie Sacrifice, kampania Hachimena. Zanim przejdziemy do nudnego jak flaki z olejem gameplayu, na początku suchy żarcik. Poprawa mikrofonu. Pierwsza rzecz. Mam nadzieję, że zęby mi nie wybije. Okej, no to zaczynamy żarcik. <clears throat> Dlaczego Hachimen nigdy nie potrzebuje mapy? Bo zawsze wie, gdzie jest jego ofiara, prosto pod jego pazury. A skoro dotrwaliście już do tego momentu, w sekcji komentarzy możecie wpisać komentarz dla zasięgu albo pazury, a my lecimy sobie pokonać Eldreda. I Hachimena nie mamy, co? No to jest. A JADUGARR główny ołtarz, really? JADUGARR ma tu główny ołtarz u Persefony, no zajebiście. Co ja teraz zrobiłem? Dobra, mniejsza o to. Masa, masa. No to troszeczkę ale nie, nie. Dobra, mamy jeszcze toczki, to damy radę.
Jesteście grupą.
Jeden. To jest śmieszne, bo w tamtym odcinku, z tego co pamiętam, wygnaliśmy, zniszczyliśmy główny ołtarz Persefony. Nie wiem, czy autor po prostu tutaj nie pomyślał, coś, pewnych szczegółów nie przewidział, że JADUGARR ma tutaj główny ołtarz Persefony. Co powinien być tak naprawdę zwykły ołtarz Persefony. Ogólnie zwykły ołtarz, bo po prostu już jej tak naprawdę nie ma. Ja myślę, że to jest chyba jakiś błąd po prostu twórcy. O, to już leci tu z mózgowcami.
Prawidłowy cel.
Zniszczyć!
Budynek.
No, mogę mieć troszeczkę problemy, bo te toczki będą troszeczkę inwazyjne. No i po sprawie. No i super. Ja myślałem, że tu będę sam, a tu jednak jestem z kimś.
Formować falangę! Brońcie mnie!
Formujcie mi falangę, bo jak ja was będę miał w zwykłym szyku, to ja tutaj nic nie ogarnę.
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Wróg na horyzoncie!
Really? Dobra, no to pójdziemy tutaj pod nasz ołtarz. Bo już Eldred zaczął raszować.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Do ataku!
Do ataku, do ataku.
Twoi podwładni giną.
No i nie ma wojmistrzów. Szkoda, że tak to się stanęło, no ale trudno.
Do you serve Marduk?
Asha! The gods have no future!
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, dawaj Rhinoka jeszcze. Wszystkie manahiry mi zdechły prawie. Tak.
Formować falangę! Brońcie mnie!
Zaraz se przywołamy znowu Smoka oraz Rhinoka. Tylko tutaj pozbieram.
Perioratif.
Nieprawidłowy cel.
To już JADUGARR wziął. Co za JADUGARR, co za podstępny centaur.
Darn.
Dobra, trzech manahirów powinno nam wystarczyć. I jeszcze smoka.
Jesteście grupą 1.
To teraz tak.
Formować falangę!
Idę sobie na tą stronę ze względu na to, że tutaj też jest ujście mana, chociaż nie wiem, czy już nie będzie ono zablokowane. Nie, na szczęście nie.
Wróg na horyzoncie! Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ała. Eldred, serio. Auć. Pozbyliście się już Eldreda. No i super. Kurde, coś myślałem, że ten Eldred będzie więcej problemów mi sprawiał, a on jest tak naprawdę na strzała.
Rhinoki robią swoją robotę. Te jednostki od Jamesa, właśnie toczki czy Rhinoki, jak ktoś ma bardzo dużo jednostek lądowych, to po prostu Rhinoki niszczą jego wojska momentalnie. Jak tutaj sytuacja wygląda? Tam już jakieś duszyczki są do nawracania. No dobra, no to lecimy nawracać. Co się będziemy szczypać. Dawaj mi znowu smoka.
Jesteście grupą 1.
Trzeba byłoby przyspieszyć te Rhinoki.
Miu, Jubei, Zaki.
I zobaczyć, kto tam co broni.
Lodos.
Wróg na horyzoncie!
Mutant, toczki, nie tylko, dobra.
Zniszczyć!
Gena, Kaiko.
Ten budynek.
Shiro, Kage, Reo.
Ojeju, dwa smoki jak lecą, to ja wątpię, że on... No, dzień dobry.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Zaki, Reo, Kaiko, Kaneda, Hokuto, Mio, Masa, Ashi, Aslan, Akira, Sawa.
Dobra, to kolejnego Rhinoka.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Chodźcie do mnie.
Twój budynek legł w gruzach.
Bo widzę, że Eldred stwierdził, że dobrym pomysłem będzie wulkan standardowo. Ulala. Że te smoki mi go nie dorwały wcześniej, też jestem w szoku.
Shiro, Mo.
Chyba że miał ducha na sobie, to możliwe, że dlatego.
Ryoga, Jubei, Reo, Aslan, Mio, Aslan. Ukyo, Jubei, Kage, Ken, Ken, Kaneda, Masa, Ukyo, Reo, Gena.
Jesteście grupą 1. Brońcie mnie!
Skończył się już ten wulkan? Jeszcze nie, jeszcze chwila. Już się skończył.
Kaneda.
To teraz można ponownie zabezpieczyć to ujście mana i niszczyć ostatni monolit Eldreda i go wypędzać z tego świata, bo on nam tu tylko zawadza. Marduk ma przejąć kontrolę nad wszystkimi ziemiami w tym świecie.
Hokuto, Kilik.
Kaneda. Hado Lodos Hashi Kane.
I must be off, but I will leave
Muszę już iść, ale zostawię cię z Hachimenem, aby zajął się swoimi sprawami.
We will meet again.
Przepraszam, ale Marduk mnie wzywa. Zostawię ci moje stworzenia. Żegnaj. O kuźwa, dosyć dużo tych stworzeń.
Nidu? Jesteście grupą 1. Chrońcie mnie!
Widzę, że tu jeszcze jest jakiś.
Sobie życzysz?
Jestem. Jestem genialny.
Widzę, że jesteś genialny.
Tak.
Czego sobie życzysz?
Tak. Wiem, co sobie myślisz. Wiem, co sobie myślisz.
Jesteście...
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Chrońcie mnie! Grupa 1.
Dobra, to teraz tak. Skoro już mamy ich ogarniętych, no to tyle było z jednostek Eldreda i Marduka. A czy tfu, ogólnie z jednostek Eldreda oraz Piekłocha. Chyba tak. Ostatni monolit niszczymy u Eldreda i
Zniszczyć! Budynek.
tak naprawdę co? I tak naprawdę profanujemy go i wywalamy go z tej krainy.
Podwładni
O kurde! Moje smoki! Ojoj. No i go nie ma. Zabezpieczamy ostatnie ujście mana na tej mapie.
Lodos Yomaku.
Prawdopodobnie.
Ryo Ryoka Shoryu Taiko.
I co? No i rozwalić Eldreda już.
Naprzód!
Weźmy, nie wiem, jakiegoś Tauroka czy coś.
Naprzód! Naprzód!
O, albo dawaj mózgowca. Bo tak naprawdę ja mam tyle wojsk, że jak oni się odpalą, to Eldred raz dwa pęknie.
Kuro Kaneda Ken.
Wróg na horyzoncie!
No. Poważnie, Eldred, serio, weź już się pogódź z tym. No, i go nie ma. Zwyciężyłem, teraz udam się do Agotery, gdzie spotkam się z Abraxus. No to tak, całkowicie już ziemie Persefony są zajęte. Agotera, ostatni bastion Jamesa. No to co? Nie przetłumaczyłem?
Witajcie w krainie Jamesa. Nie wytrzymam zbyt długo. Wykończymy go. JADUGARR opowie wam resztę. Teleportował się tak nagle, ale nie zdążyłem zapytać o przyczynę. Może teraz mi ją wyjaśni. JADUGARR! JADUGARR! Przykro mi, ale JADUGARR nie będzie mógł do nas dołączyć. Poszukuję Eldreda. Pomogę ci do czasu jego przybycia. W zamian za to proszę cię, strzeż ołtarza Jadugara, dopóki on nie przybędzie. Dobrze. Szybko się zgodził. Pokonaj Charlotte, pokonaj Grakusa, chroń ołtarz Jadugara. W ogóle jestem z jakiejś innej strony, widzę.
Naprzód! Chrońcie mnie! Formować falangę!
Falangę, chrońcie.
Chrońcie mnie!
Lodos.
Co tu jest? JADUGARR.
Hado.
Czy on ma ołtarz na środku? Ja pierniczę, serio.
Genma. Mia.
Ale dobra, ja tutaj zapiszę. Hachimen 10. W ten sposób. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.